Marvis Mobile Homes. Domki letniskowe dla całej falubazowej rodziny.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Za nami 60 godzin z Falubazem, jak mógłbyś podsumować ten czas?
No jednym słowem bardzo intensywnie, od samego poniedziałku do praktycznie dzisiaj no mieliśmy strasznie zajęte dni, czy to chodzenie po szkołach, czy różnych instytucjach w Zielonej Górze po treningi, czy na sali, czy w terenie, więc fajnie, bardzo intensywnie spędziliśmy razem czas.
Jak sobie radziłeś na strzelnicy?
Na strzelnicy strzelałem mało, dlatego że mi nie szło po prostu.
Za nami też zgrupowanie w Świnoujściu. Jak mógłbyś podsumować ten czas, co ci się najbardziej podobało? Jak mógłbyś ocenić treningi z trenerem Kubą?
Znaczy nie było może to jakiś za bardzo intensywnie, raczej ta intensywność przemieszczania się, tak, była bardzo dosyć spora, więc mieliśmy tych treningów bodajże 3 w jeden dzień, więc to jest jakby duża dawka. Plus jedzenie, jakiś odpoczynek, praktycznie nie było czasu, ale fajnie, fajnie poznaliśmy jakieś nowe techniki, nowe ćwiczenia, więc zawsze można wyciągnąć z tego coś dla siebie.
W piątek wyjechaliście też na rowery, jak możesz to podsumować?
A to był taki bardziej spontaniczny już trening, jeden z ostatnich, więc postanowiliśmy, że pojedziemy sobie na rowerkach pokręcić troszkę. Zrobiliśmy bodajże z 20 kilometrów w takim umiarkowanym tempie. No cóż, sprzęt był jaki był, ale cieszmy się z tego, co było.
A jak oceniasz formę najmłodszych żużlowców w naszej drużynie?
Trudno powiedzieć, tak? Chociaż myślę, że mają co do poprawy, ale na pewno się bardzo starali i na pewno dawali z siebie wszystko, więc wiadomo, że to jest ich jakby u tych najmłodszych początek tej drogi, tej kariery żużlowej, więc na pewno z roku na rok będzie coraz lepiej.
Przed nami bal żużlowca, jak ci się tutaj podoba?
No jestem tutaj pierwszy raz, fajnie, wszystko, zobaczymy jak to się wszystko rozstrzygnie, jaka będzie zabawa, ale myślę, że będzie fajnie.